No elo, witajcie, ja jestem Kamila i witajcie w trzecim odcinku Kaiju No. 8. Powiem wam, że to jest anime w moim stylu totalnie i zatrzymaliśmy się na momencie, w którym... Boże, w ogóle gdzie są moje słuchawki? O, są. Zatrzymaliśmy się na momencie, w którym ta blondi zaczęła robić burdę <laughs> do głównych bohaterów i rzuciła ich autem. To jest mega absurdalne, ale ona chyba będzie jedną z głównych, nie? Zobaczmy. Dajmy jej szansę, tak? Dajmy jej szansę. Ona jest po prostu bad girl. I oczywiście zapraszam was na Tipply. Możecie mnie wesprzeć, bo ja z YouTube'a nie zarabiam. Let's go!
もういいわ。自分でどける。
あのスーツは。
To pamiętamy z poprzedniego odcinka, jak pierdolnęła tym autem. No to było mocne. To jest mocne, nie?
君は一体。
受験番号2016番。
2016.
shinomiyaキコル。趣味は怪獣殺し。覚えときなさい。
Boss girl.
ミオ。
おじさん、なんか怪獣臭くない？
Ciekawe dlaczego.
たちは怪獣処理の仕事してるから。
処理業者がなんでこんなとこに。あ？
どっこい。
まさかあいつもプライベートスーツを？
受験番号2032、日々のkafka。覚えとけ、お嬢ちゃん。っ
Kocham cringe'owych mężczyzn.
てやってる間に駐車場取られた。有能羊め。
ふん。ただの通過儀礼のつもりで来た。
Boże, ona szuka spiny.
楽しめそうじゃない。
Ona szuka takiej spiny.
吠え面かかせてやるわ。日々のkafka。行くわよ、セバス。
Seba! Oczywiście, że lokaj to musi być Sebastian, nie?
早速力使ったな。
Oczywiście, że musiał.
けどほら、うまいこと見えない部分だけの変身ですし。
じゃない。
おい、大きな音がしたが何かトラブルか？
いえ、何でもありません。大丈夫っす。
なら早く行け。
わかりました。
Absurdalne to jest, nie?
次使ったら強制送還ですから。
Ty za niego nie decydujesz! On może sam za... A, dobra. To ja będę się odzywać.
諦めた俺だけど、これがあいつの隣に並ぶ最後のチャンスなんだ。
Z nią. Come on.
絶 対諦めねえ。
Czuję się jak na My Hero Academia, jak były te egzaminy.
あれ、なんだこれ。全然ついていけん。トレーニングだって癖で続けてるし、毎日ハードな仕事こなしてるのに。二次試験は体力審査と適正
Jak on nie wyrabia? W sensie on powinien być w kwiecie wieku teraz.
は自分ではどうしようもない素質面だし、そう考えると。
うん、確実にこの体力審査で
Poza tym przecież on jest silny. Widzieliśmy już wcześniej, jak tego kopa zadał Kaiju dwa razy chyba, nie?
点数を 取っておきたい。
Jak to możliwe? No jak to możliwe? Przecież on jest silny. To jest jakiś żart.
前は中の下くらいいけたじゃん。それなのに、うわっ、
Coś mi się wierzyć nie chce.
これが30 代の力を使えば全員ごぼう抜きでき。
Jaki No użyj, użyj, come on. No co masz do stracenia? What the fuck?
お前、
No, wy chyba sobie ze mnie żartujecie.
早かったわね、ほえ。
<laughs>
日々のkafka、覚えとけ、お嬢ちゃん。
Zapamiętała.
ちゃん。
Oni mieli, myślicie, tam razem? Wszyscy egzaminy? Że płciowo, czy był podział?
安心しました。マジで使わなかったんですね、怪獣の力。
みんな努力してきてんだ。俺だけそんな力使ったら卑怯だ。
Oj, nie pierdol.
ってかっこつけちゃったけど、使っとけばよかったよ。
Dokładnie.
ブランクがやべえよ。
愛の順位はそれだけが原因。
今回の受験者です。おもろそうなやつが多いですよ。ま、あなたは怪獣倒すことにしか興味ないでしょうけど。
Serce mnie boli. Ona to widzi.
仕事しながら聞く。
おや、珍しいねえ。注目株として上げていくならまず。
出雲春一、東京討伐大学首席卒業、
確かにそれいいかもな。
Wyższa szkoła likwidacji, pierdolne.
ナンバーワン有望株ですね。
To coś?
それから
W kolorowych włosach?
八王子討伐高専
Oni się wyrwali ze szkoły tęczy, a nie likwidacji.
首席卒業の実力者、陸自の若手ホープ、神楽木葵。約束された将来を蹴っての
No chyba sobie ze mnie żartujecie.
だけじゃない。各地の討伐隊や高専のジャンバ志望でなく、幹部候補の道に行くような
ってレベル高えと思ったよ。
存在が彼女。
ん？
16歳でカリフォルニア討伐大学を高の逸材と謳われる
Wow.
倒す。さて。
A, czyli oni wszyscy tam płciowo. No ta w sumie to jest taki zawód, że po co to dzielić?
筆頭に恵まれた才能のメンバーが揃って、先輩はま
あいお。
ら、やっと私の意外さが分かったかしら。
そんなすげえやつだったの
Jeszcze on jej uratuje dupę kiedyś, nie? I ona będzie mieć do niego szacunek, tak jak ten w białych włosach.
なんだあのおっさん。ミヤの追っかけかな。
Ale mu jebnął.
らね、日々の
Serio, zostawcie go.
何回書かせてやろうかしら。
<laughs> Zawsze mnie bawi, jak ona tego kucyka.
もう拝んでやるからな。
Cute.
とはいえすでに崖っぷちなんだよ。
あ希望はありますよ。
お？
ここ2年、次の適正審査には怪獣の死骸処理、怪獣の知識と協調性を図りつつ、倒すだけが怪獣と
Nice. Ciekawe, czy Blondie się wyłoży na jakieś prace w grupach, czy raczej jest na tyle kumata.
いうですね。
よし。
次にかけましょう。
おっ。か。
僕は今回二次試験の選考
O, to ten, ale ma fajne ząbki.
副隊長の星名。
Ale on ma fajne ząbki, wampirze. Nawet wygląda jak taki wampirek.
こちらの 演習場でやってもらう。
Słodziak.
この演習場で怪獣を
解体。
討伐してもらう。
Aha. No to jest chyba przesada na egzamin. A jak ktoś nie ma kasy na jakiś super strój? No to chyba kosztuje. Ona ma jakiś strój wzmacniany, a inni nie mają. No to jest... What the fuck? Czy ona go teraz nie ma? Chyba go nie ma teraz. Co jest grane?
はい、市川さんよ。
あくまでここ2年はって話ですから。
No ciekawe, kto za... Mam wrażenie, że odpowiedzialna jest za to nasza dziewczyna, która się czuje zdradzona i nie wiem, dlaczego nie daje mu możliwości do... Naprawdę jest aż tak obrażona, że chce mu zniszczyć karierę?
とはいえ丸腰ってわけにはいかんから、君らにはこいつを着てもらう。
A. Nice.
これが出雲テックス製。GX4552 か。
No dobra, ale tych strojów powinno być mnóstwo, w sensie każdy ma inne Wymiary ciała.
これすごい。服が体に吸い付くみたいだ。
身体計測及び
Aha, to się dopasowuje.
繊維正常動作。
Nice.
筋肉が膨らむのがわかる。
Super te stroje.
スーツや。怪獣の生体組織から作られ、戦闘力を飛躍的に増加さ
Fajne te stroje, no. Fajnie wyglądają.
君らにとってこれ以上怪獣に有効な装備はない。
装着完了したものから解放戦力即タワレの解放戦力8%。
To dużo, mało?
出雲春一18%。
Chyba mało. A.
ま、こんなもんかな。
A, to jest ta topka. Ej, boję się, że nasz główny bohater będzie miał kuźwa, nie wiem, procent jeden. A ta blondi będzie mieć 30.
解放戦力はスーツの力をどれだけ引き出し訓練積んだもので20%。
Tylko?
これなんて年に一人出ればいい方なのに。
Aha.
これマジでか
To oni są mocni, okej. Wow.
shinomiyaキコル、解放戦力46%。
Ja pierdzielę. No jest powalona.
ゆい、すでに小隊長クラスやんけ。
これ入隊前の最高記録じゃない？
Uwielbiam geniuszy. Nie jest tak źle.
へこむことないで、市川君。初めてで8% なら上出来や。
No. To całkiem okej.
でゼロじゃなければ合格。そもそもゼロなんてやつ一回。
O nie.
日々のkafka、解放戦力0%。
Ja pierdolę.
何あいつゼロ出たやん。
Słodziak ten wampirek.
時間ください。今決まってる。
Czy ktoś go tam sabotuje, czy on serio jest jakimś beztalenciem?
待っても出んって。あのおっさんめっちゃ多分不合格やけど。
そう、なんかコツがあるはずに見つけないと。
No musisz swoją moc kaiju wyzwolić.
駐車場での力早く
No właśnie, pokaż.
試験終わるわよ。
Ej, patrzcie, ona nie jest taka zła, bo pewnie wszyscy teraz po tych odcinkach, bo zazwyczaj jest tak, że jak jakiś chłop jest bad, to wszyscy, no, ale on jest taki wredny, ale coś tam, a jak laska taka jest, to wszyscy kurwa jej nienawidzą. Ja lubię takie postacie. Teraz nawet pokazuje, że ona mu w jakiś sposób kibicuje, w sensie, nie wiem, wzięła go za swojego takiego rywala. Wiecie, nabijać się z niego nabija, ale w głębi duszy chce, żeby on coś pokazał, nie?
みんな切れたところで最終審査。
Uuu, otworzył oko.
ターゲットは広大な市街地型演習場に配置された本獣と、去年八王子で16人の被害者を出した怪獣を後進育成のために生け捕りに持ち戦ってもらう。それぞれ1台の自動追尾ドローンが付きした場合、遠隔でスーツのシールドを外した同時に失格を意味すると。
Oblewacie. No.
正直ここから先命の保証はない。それでも行くという覚悟のある者だけ進め。
Wow, ale to jest zajebiste. Ona jak ryba w wodzie.
なんだありゃ。
Ile ona ma lat? 16? Czy ona już jest trochę starsza, bo tam w wieku 16 lat ukończyła uniwersytet chyba, więc ma 16 lat, nie?
41 2
Ja pierdzielę.
40丸3消滅。
Gdzie ona trenowała?
すごい。
しっかりついてこい、市川。
こっちのセリフです。
<laughs>
スーツの補助なしだとクソ重い。
O ja.
ゼロのものの俺にしかわからん。
Nie jest...
ちょっとかっこよく 言うな。
On nie ma zera.
けどどうしましょう。俺たちにあんな攻撃能力ないで。
言い忘れてたんやけど、適正審査は足代みな隊長。
Serio?
みんな張り切ってアピールするように。
Super.
どっちがかっけえ隊員になるか勝負だ。
Super. Jejku, nie.
ゼロだからどうだって言うんだ。
Co z tego, że jestem zerem?
これは最後のチャンスなんだ。が俺たち一人一人に。
確かに審査の基準が討伐すればいいだけのはず。
そう、能力、状況に合わせてどう行 動するかを見 てるんだ。
No niby ta, no ale...
そうなると
Ich adaptowanie się do sytuacji, a laska, która wybiła parę tych kaiju, to jednak...
能力の低い俺たちが取るべき行動は。
Czy on jak Midoriya rozwali tego największego?
アタッカーをサポートしまくるぞ。
先輩、右光線
回り込んで援護する。
Słodcy.
そうだと合同処理した様子だから装備品にこんなもんが。
Mhm. Ej, to się może udać, to się może udać, to się może udać. Tak.
くらえ。
Ej, to ma szansę się udać. On może to zdanie. No musi zdać. Kuźwa musi.
グレネード。
こいつは退化した目の代わりに聴覚が発達してる。そこを狂わしちまえばあとは的だ。あいつは他に比べて腹狙え。
何？
Come on. Ej, to się może udać. Niech, mam nadzieję, że ktoś to widział.
へえ。ナイスアシスト、shinomiyaの追っかけさん。
追っかけちゃうわ。
<laughs>
おう、やりましたね先輩。
Dobra, ale teraz niech biały coś pokaże, okej?
数えき れねえ怪獣さばい てきてんだ。
Niech on atakuje, skoro ma 8%, a Kafka będzie asystą.
お見通しだぜ。
Dasz radę, tak.
怪獣の力を
Ja też za niego trzymam kciuki.
ままでのポカを帳消し。
Ale trochę by się przemienić mógł, nie?
この調子でガンガン。
Wzmocnij się, wzmocnij się, wzmocnij się, wzmocnij się, błagam. Błagam. Nie, ej, tylko niech go nie...
エリアデルタ2032番負傷。
Niech go tylko nie eliminują.
戦闘不可能。4023の追撃続きます。
Nie.
遠隔シールド用意。
Nie. Nie.
まずい、遠隔シールド貼られ ちまう。
Nie, no błagam, ludzie kochani.
失格を意味すると思ってくれ。
Nie.
立て、
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ja pierdzielę, nie, błagam.
あい つが見てるんだ。かっこ悪いとこ見せられ。
Ja...
シールド起動します。
Nie! Ogarnij się.
最初の脱落者はやろい男やったけど。
Nie. Blondie? Blondie, nie?
3度目の吠え面よ。日々のかいる戦場でリタイアな。
Nice. Nice.
これ助かっ
私が華麗に片付けてくるから、頭に転がってなさい。
<laughs> Możesz odstawiać dalej cyrk.
た。俺が先に撃つ。
Postram się.
よそ見元
なんつう威力だ。マジで同じ装備かよ。
そう、俺も
No wstawaj. Jego wstawanie trwa milion lat.
折れてる。これじゃもう立てね
32番、
Wzmocnij się, come on.
オペレーションルームの星名や。君のバイタルに異常説。場合によっては内臓にも損傷があるかもしれん。
Wzmocnij się, błagam. No co ci innego pozostało?
えのか。
Co ci innego pozostało?
いや、まだ可能性がある限り俺は。
Proszę. Come on, come on. Nie jesteś zerem, nie jesteś zerem! Wzmocnij się! Come on.
に並ぶなんてもう
Czemu on się do niczego nie nadaje? Ludzie kochani.
才能のあるやつで
進める。シールドかで絶対やないからな。
諦めるかどうか決めるのはいい年こいて。
うん。
No mógłby się wzmocnić, przecież nie będzie biegał ze złamaną nogą. What the fuck?
今までの人生全てをもう一度追うって決めた。
For real. To jest nic. Myślałam, że chociaż 1% skoczy. Ja pierdolę. Kochani, to było ciężkie, nie? Ten akcent na koniec z tym 0,01 to była przesada. To była przesada. Dzięki wam za oglądanie i co? Do następnego odcinka. Oczywiście możecie mnie wesprzeć na Tipply, byłoby mi bardzo miło. Sayonara.